Szanowni Państwo, Europę zalewa fala imigrantów. Od początku roku złożono około pół miliona wniosków o azyl, a kolejne setki tysięcy imigrantów zmierzają do Europy lub przemieszczają się do Niemiec. Jest to obecnie największe zagrożenie dla bezpieczeństwa, kultury, gospodarki i tożsamości Europy. Jednocześnie polski rząd bezwolnie zgadza się na kolejne szalone pomysły Komisji Europejskiej. Jeszcze kilka dni temu słyszeliśmy o dwóch tysiącach, wczoraj o dziesięciu tysiącach, a jutro pewnie usłyszymy o dwudziestu tysiącach imigrantów, których mamy przyjąć u siebie. Podczas gdy w tym samym czasie państwa arabskie, arabskie takie jak Kuwejt, Kuwejt, Katar czy Arabia Saudyjska nie przyjęła ani jednej osoby. Komisja Europejska domaga się nie tylko przyjęcia imigrantów, ale też zaakceptowania unijnego prawa w tym zakresie. To prawo pozwala na tak zwane łączenie rodzin, czyli że każdy muzułmanin będzie mógł ściągnąć kolejne dziesięć osób. Czyli dziesięć tysięcy imigrantów dziś oznacza sto tysięcy w przyszłym roku. Kim są ci imigranci? Według danych O N Z od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent są to mężczyźni w wieku poborowym, a na nielegalną podróż do Europy wydali średnio po pięć tysięcy euro na głowę. Niektórzy z nich już teraz zostali zidentyfikowani jako żołnierze islamskich organizacji terrorystycznych. Ich celem jest Szwecja, Niemcy, Belgia i Francja. Idą tam, bo chcą otrzymać jak najwięcej socjalu, czyli są imigrantami ekonomicznymi. Oni przybywają do Europy nie po to, żeby uciec przed wojną albo żeby pracować, ale żeby dostawać socjal na koszt europejskiego podatnika. Dlatego na przykład uciekają z Danii, gdzie niedawno socjal obcięto o pięćdziesiąt procent, do Szwecji, gdzie socjal należy do najwyższych. Nikt nie jest w stanie sprawdzić, kim są te setki tysięcy ludzi, ilu z nich jest wysłanych przez ISIS do ataków terrorystycznych. Nie wiemy, jakie egzotyczne choroby przyniosą ze sobą, ani kto zapłaci za ich leczenie. W Polsce trapionej bezrobociem i własną emigracją nie potrzebujemy dziesiątek, a może i setek tysięcy ludzi, którzy nie znają naszego języka, nie szanują naszej kultury i tradycji, nie chcą pracować, a nawet gdyby chcieli, to nie mają kwalifikacji, żeby podjąć pracę, które, której u nas nie ma, bo jest wysokie bezrobocie.
Polska nie potrzebuje tysięcy muzułmanów, którzy wierzą w honorowe zabójstwa, szerzenie wiary przez podrzynanie gardłem, gardeł chrześcijanom, obrzezanie kobiet i uliczne patrole zmuszające do szariatu. W Polsce nie mamy środków, żeby uporać się z dodatkową falą przestępczości, jaka zawsze wiąże się z przybyciem muzułmanów. Ocenia się, że we Francji sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent wszystkich więźniów to muzułmanie. W Norwegii półtora procentowa społeczność muzułmanów ma pięćdziesięcioprocentowy udział we wszystkich gwałtach. My, Polacy, już przyjęliśmy olbrzymią rzeszę imigrantów, którzy przybyli i przybywają do nas z Ukrainy. W tym roku wydano ponad czterysta tysięcy wiz dla Ukraińców, w zeszłym roku było to osiemset tysięcy wiz. Polski nie stać na przyjęcie kolejnej fali imigrantów, bo nie stać nas na utrzymanie naszych szkół, przedszkoli, nie stać na wsparcie własnych rodzin, chorych i potrzebujących. Polska nie bombardowała państw Afryki Północnej. Polska nie wspierała bronią i szkoleniami islamskich terrorystów. Polska nie przyłożyła ręki do wojny w Syrii. Zrobiły to państwa Europy Zachodniej i teraz to one muszą ponieść konsekwencje. To nie jest problem Polski. Europa na naszych oczach upada jak spróchniałe drzewo. My w tym procesie nie możemy uczestniczyć, lecz razem z takimi państwami jak Węgry, Czechy czy Słowacja odseparować się od zalewu imigrantów, którzy są po prostu nową formą muzułmańskiej inwazji. Zamiast imigranta osiedlmy w Polsce repatrianta.